Dzień dobry moi drodzy, witam Was o poranku i zapraszam na małe co nieco z Bożego Słowa, byśmy zbudowali swoje serducha tym, co najważniejsze. Dzisiaj wracamy do listu Jakuba, trzeci rozdział, przeczytamy od 8 do 10 wersetu. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka. Jest to nieokiełznane zło, pełne śmiercionośnego jadu. Nim błogosławimy Boga i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boga. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie powinno, moi bracia. To jest fragment dłuższego fragmentu, w którym Jakub mówi na temat języka, na temat tego, że jako ludzie mamy tendencję do tego, żeby mówić rzeczy, które niosą bardzo wiele złego, że trudno jest ujarzmić język. Czasami mówimy szybciej niż myślimy. Nawet nasze myśli potrafią nie być tak złe, jak słowa, które wypowiadamy. Nasuwają nam się jak gdyby same i kiedy nie mamy jakiegoś systemu zatrzymującego je, nie mamy takiego nawyku, żeby na początku pomyśleć, zastanowić się, czy rzeczywiście to, co powiem, będzie zbudowaniem dla innych, czy to komuś pomoże, czy to kogoś podniesie, czy to przysporzy dobra. Jeżeli nie mamy takiego systemu, <laughs> nie nauczyliśmy się jakby zatrzymywać, zaraz, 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 co ja chcę powiedzieć, tylko po prostu wypływa z nas i niektóre osoby jeszcze mówią, no wypływa, ponieważ ja jestem taki szczery, jestem taki autentyczny, ja nie udaję, ja nic nie kombinuję, tylko po prostu co w sercu, to i na języku. No z pewnością tak powinno być, że co w sercu, to i na języku, z tym, że serce powinno mieć właściwe ustawienia, że tak powiem. Serce powinno być wypełnione miłością, dobrocią i to powinno wypływać z nas. Ale czasami rodzą się w nas myśli, które nie powinny być wypowiedziane, ponieważ są jak gdyby jeszcze nieobrobione. Pojawiają się w nas, ale niekoniecznie my jak gdyby dajemy przyzwolenie i zgadzamy się, żeby tak myśleć. One po prostu się pojawiają w nas i nie wszystkie myśli są naszymi myślami. One mogą być po prostu nam narzucone, czy możemy się po prostu nimi zarazić, bo jesteśmy w jakimś otoczeniu i inni coś mówią i pojawiają się pewne myśli, pewne pokusy, słowa, które pochodzą od diabła, koncepcje, które są z Królestwa Ciemności. I teraz musimy mieć jakiś system, który filtruje te myśli i niektóre odrzuca. Może nawet większość <laughs> trzeba będzie odrzucać. I dopiero te myśli, z którymi się zgadzamy, warto wypowiadać. Oczywiście one też mogą być skażone nieodpowiednie, ale przynajmniej jest mniejsze niebezpieczeństwo, że po prostu będziemy tak nawijać <laughs> słowami, które niszczą i burzą.
I wierzę, że to nasze odwołanie się do szczerości niestety nam tutaj nie pomaga, bo szczerość, jeżeli nie jest wymierzona ku dobru drugiego człowieka, jest po prostu inną formą samolubstwa. To nie są moje słowa, <laughs> to Josh McDowell tak powiedział. W każdym razie musimy skupić się na tym, żeby to, co wychodzi z nas, było budujące dla innych. Żeby to było coś, co przynosi dobro. Nie może tak być, że wielbimy Boga i przeklinamy ludzi. Być może nawet nie przeklinamy ludzi, bo to jest mocne słowo, ale jeżeli obgadujemy ludzi, jeżeli mówimy złe rzeczy o innych ludziach, szybko osądzamy innych ludzi, nie poznaliśmy ich dokładnie, nie znamy ich poglądów, nie rozumiemy, skąd te poglądy są i już ich osądzamy i już mówimy o tym nawet sami przed sobą, to tak nie może być. Tak nie może być, bo czynimy zło, dając nasłuch temu, co diabeł próbuje nas po prostu podejść, żeby myśleć źle o innych ludziach, żeby mówić źle o innych ludziach, żeby niszczyć ich. Żadne słowo, które jest taką ostrą krytyką, taką miażdżącą poczucie wartości drugiego człowieka, nie przynosi nic dobrego. Nie jest nauką. Niektórzy się zasłaniają tym, no ja muszę mówić prawdę, żeby ta osoba przejrzała na oczy. Ale czym jest prawda? Czy to jest coś, co ty postrzegasz jako właściwe, jako prawdziwe? Czy prawdą jest Jezus Chrystus, Jego miłość i to, że oddał życie za tą osobę? Co jest prawdą? Jaką prawdę powinieneś akcentować? Czy to jest jedyna prawda, którą widzisz odnośnie tego człowieka? Dlaczego akurat o tej prawdzie chcesz <laughs> powiedzieć, a nie o innej? Czy widzisz całość prawdy o tym człowieku? Czy widzisz tylko malutki wycinek, który ciebie drażni i który zauważyłeś, że jest nieprawidłowy i koniecznie musisz o tym powiedzieć? Odnoszę się do tego, bo tak często to widzimy nie tylko tutaj na YouTubie czy w innych social mediach, gdzie ludzie tak łatwo krytykują innych. I tutaj mówię szczególnie o chrześcijanach, bo wiecie, bo ludzie w świecie nie mają tego zrozumienia miłości i łagodności, ale my powinniśmy rozumieć, że nie tak szerzy się prawdę, mówiąc otwarcie o tym, co mnie drażni i co wydaje mi się niewłaściwe. Tylko nasze zespolenie się z prawdą, którą jest Jezus Chrystus, wpuszczenie tej prawdy do swojego życia, tak że ona przemienia nas i dopiero zaczyna się oczyszczać nasz wzrok, nasz osąd odnośnie innych ludzi.
I wtedy jesteśmy bardziej skorzy do słuchania niż do mówienia. I ja już parę razy w życiu zaliczyłam takie wpadki, wiele razy pewnie, nie tylko kilka, kilkanaście albo kilkadziesiąt, kiedy szybko wypowiedziałam słowa, bo szybko myślę i czasami jak chcę tak zabłysnąć, wiecie, <laughs> fajnym żartem czy humorem, coś wypowiadam i to jest śmieszne, a potem się okazuje, że to nie było śmieszne, ponieważ to było o kimś, kto odczuł to jako przykrość. I ponieważ już wiele razy <laughs> zaliczałam taką wpadkę i było mi strasznie głupio, to teraz, prawdę mówiąc, wolę nie żartować. Czasami wolę nie żartować, nie być w takim głupkowatym nastroju, żeby móc zabawić innych ludzi, żeby być towarzyskim i żeby inni ludzie się dobrze bawili przy mnie. <laughs> Wolę być wolniejsza w tym wszystkim, ale wiecie, nie przekroczyć tej granicy, żeby mój język czynił szkodę, żebym się musiała wstydzić. Tym bardziej, że głoszę Słowo Boże, opowiadam innym o Jezusie, nauczam, dzielę się swoimi doświadczeniami. Nie chcę być znana z tego, że w pewnym otoczeniu, w kościele, na jakichś wykładach, czy właśnie tutaj, kiedy prowadzę nauczania przez internet, to mówię wzniosłe słowa i bardzo pobożne, a kiedy jestem ze swoimi przyjaciółmi, to opowiadam jakieś głupoty albo mam nieprzyzwoite żarty, albo niewłaściwe myślenie o innych ludziach i po prostu paplę swoim jęzorem. To by było nieodpowiednie, to by było straszne. Tak więc ja nie jestem od tego wolna z pewnością, ale to słowo przyjmuję jako napomnienie dla siebie, żeby to nie było tak, że w pewnych okolicznościach wielbię Boga, a w innych okolicznościach przeklinam innych ludzi. Działam na szkodę innych ludzi. Tak bym to rozszerzyła. Bo to nie chodzi o to, żeby mówić, a ten potworny Jacek, on to jest beznadziejny. Nie chodzi o takie przeklinanie, że niech będzie wyklęty, niech będzie przeklęty. Tylko o takie ostre, osądzające słowa, które czynią szkodę, które wcale nie przybliżają tej osoby do Boga, ani tych ludzi, którzy znają Jacka, powiedzmy. <laughs> Niech będzie ten Jacek już. Ale słowo, które prowadzi do przełomu i nawrócenia, słowo, które prowadzi do uzdrowienia, do pojednania, do przemiany wewnętrznej, słowo wypowiedziane z miłością i łagodnością ducha, ponieważ tylko w ten sposób wypowiadane słowa mają moc i znaczenie. Tylko one mogą dokonać przełomu.
A o to nam przecież chodzi, a nie o to, żeby cały świat był potępiony i tylko ja zbawiony. Ach, drogi tato, dzisiaj przychodzimy do Ciebie z sercami, które mają dużo na sumieniu, jeśli chodzi o te grzechy związane z językiem, z mówieniem, z obgadywaniem, z gadaniem, śmianiem się, wypowiadaniem słów, które były niewłaściwe. I chcemy, żebyś przemienił nasze serca i przemienił nasz sposób mówienia o ludziach, żebyśmy widzieli w innych Twój obraz, żebyśmy doceniali Twoje działanie w nich, żebyśmy błogosławili innych ludzi, żebyśmy pomagali im słowem, które ich zachęci, podniesie, poprowadzi dalej, rozjaśni coś w ich życiu, a nie dołoży jakichś kamieni do ich plecaka. Chcemy być czyści całkowicie i chcemy, żeby nasze języki były czyste, żeby one wypowiadały słowa prawdziwe, pochodzące z Twojego serca, które podnoszą, które dają życie. Twoje słowa dają życie. Chcemy, żeby nasze słowa też dawały życie. Dlatego przepraszamy Ciebie za te wszystkie momenty, kiedy po prostu gadamy nieodpowiednie słowa. Przemień nas, pobłogosław nas, prowadź nas tym. Poddajemy się Twojemu prowadzeniu w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten poranek. Czekam jak zawsze na Wasze doświadczenia w tym względzie. Myślę, że tutaj posypią się komentarze. Mamy tutaj dużo na sumieniu i Pan Bóg nas prowadzi, poucza i na pewno żeście doświadczyli tego, że wskazał Wam kiedyś taki błąd i żeście musieli pokutować, przepraszać Boga. Zmieniło to Wasz sposób komunikowania się, wyrażania pewnych myśli. Jeżeli możesz, proszę podziel się takim doświadczeniem, napisz w komentarzu. Dzięki wielkie z góry i widzimy się jutro rano z Panem Bogiem. Pa, pa.